Siemanko ludziska, witam Was serdecznie. Dzisiaj schodzimy, można powiedzieć, na ziemię i wracamy do korzeni. Jak byłem dzieciakiem, nie było YouTube'a, nie było internetu, więc wiedza o motoryzacji była bardzo skromna i czerpana głównie z małych tych takich wkładek w gumach turbo. Wszyscy je zbieraliśmy, wszyscy się nimi ekscytowaliśmy i jakbyście zapytali wtedy jakiegokolwiek dzieciaka na osiedlu, o jakim aucie marzy, to wszyscy mówili jak jeden mąż: jak kiedyś wygram w totolotka albo będę gościem, który dojdzie do czegoś w życiu, kupię 911 turbo. I dzisiaj za nami stoi 911 turbo. Auto, w którym spędziłem naprawdę kawał, kawał czasu w ostatnich 3 latach niemalże. Zrobiłem tym autem prawie 40 tysięcy kilometrów, więc myślę, że to i owo mogę Wam o nim powiedzieć i właśnie to chcę dzisiaj zrobić. Chcę Was zaprosić na pokład, pojeździmy, pokażę Wam różne fajne ciekawostki, niuanse związane z tym autem, opowiem trochę o wadach, o zaletach, bo oczywiście takie też są. Więc co, zaczynamy. Zostańcie z nami i lecimy.
Kochani, przypominam Wam, że cały czas trwa konkurs, w którym do wygrania jest przejażdżka na prawym fotelu w dowolnie wybranej furze z mojej stajni. Czyli możecie przejechać się Turbo SM z tego filmu, albo R8, albo Maverickiem. Szczegóły i zasady znajdziecie w filmie z zeszłego tygodnia z Mercedesem C63 AMG. Zasady są bardzo proste, więc zapraszam do udziału. Powodzenia! Czasy się zmieniły. Jest troszkę inaczej. Wszyscy wiedzą, jakie statki na świecie kosmiczne różne krążą, jakie fury można mieć, o jakich osiągach. Dzisiaj 911 Turbo S no nie jest już obiektem westchnień absolutnie wszystkich. Fura jest dalej ceniona, dalej ma swoich zwolenników, no jednak Porsche 911 to legenda. Ale tak jak mówię, hype nie jest już taki duży jak kiedyś. No dzisiaj przede wszystkim na wyobraźnię działają wersje takie jak GT3, jak GT2, więc no troszkę gdzieś ten splendor 911 Turbo i cała ta magia zmalały, opadły, żeby nie powiedzieć, że zeszło półkę niżej to auto. Świat oszalał trochę. No, mamy w tej chwili samochody, które mają po 600, 700, 800, czasami nawet więcej koni, więc no, czysty obłęd. No, dzisiaj tak naprawdę zaimponować komuś 500 czy 600 konnym autem nie jest łatwo. Ale to naprawdę wciąż jest fajny wóz, a w moim wypadku, no słuchajcie, mogę wam dzisiaj opowiedzieć, jak to jest spełnić swoje marzenie z dzieciństwa. Mam takie powiedzenie: uważaj, o czym marzysz, bo się może spełnić. I naprawdę uwierzcie mi, nie bójcie się marzyć. Marzenia są fajne, marzenia są ważne, bo marzenia pozwalają zwyczajnie zapierdzielać bardziej niż inni i starać się bardziej niż inni i osiągać zwyczajnie te sukcesy. 911 jest naprawdę fajnym wozem. To jest szybkie auto. Oczywiście są szybsze, są bardziej spektakularne, ale chyba trudno znaleźć auto, które będzie równie szybkie i jednocześnie równie uniwersalne i które będzie łączyło w zasadzie rzeczy, które są no, bardzo trudne do połączenia, czyli użyteczność na co dzień, możliwość użytkowania przez cały rok w każdych w zasadzie warunkach, relatywnie komfortowe. No bo umówmy się, 911 Turbo jest sportowym autem z krwi i kości, ale nie jest to jeszcze taki supercar, który uprzykrza wam życie na każdym kroku, sprawia trudności z parkowaniem, sprawia trudności w takim codziennym użytkowaniu w bardzo przyziemnych sprawach. Tutaj naprawdę pod tym względem jest zupełnie, zupełnie inaczej. Momentami zapominamy, że jedziemy autem no, tak szybkim i tej klasy. Więc to jest ewidentnie atut, ale jest to też wada. W momencie, kiedy staniecie koło Lambo Huracana, Aventadora czy jakiegokolwiek Ferrari, prawda jest taka, że blask 911 blednie i to bardzo, bardzo mocno. No, umówmy się, turbina wygląda przy nich jak ubogi krewny i to jest fakt, z tym trudno dyskutować, ale tak jak powiedziałem, no weźcie Huracana, weźcie Aventadora, Proszę bardzo, zima, śnieg na drodze. No życzę powodzenia. Nawet jeżeli auto ma napęd na 4 koła, to dalej jest praktycznie nie do jazdy w takich warunkach. A tutaj naprawdę kłopotu nie ma, to auto jest poukładane. Więc mówię, to co jest jednocześnie wadą, potrafi być zaletą. No 911 Turbo dzisiaj już nie jest autem, które, no powiedzmy, że wyrwie innych z butów. W przeciwieństwie do Lambo, które nawet jeżeli kupicie no już wiekowe Gallardo czy Murcielago, to dalej jest auto, które spowoduje, że po prostu ludziom zrywa berety z głów. Tego tutaj nie ma, ale to potrafi być zaletą, bo są też ludzie, którzy nie chcą się afiszować, nie chcą się pokazywać, mimo że no to jest auto, które nie kosztuje mało, ma rewelacyjne osiągi, to jednak dla większości przysłowiowych kowalskich, ludzi takich, którzy nie interesują się motoryzacją, to jest normalny wóz, to jest Porsche jakich wiele i oni nie rozróżniają GT3 od Turbo czy zwykłej Carrery. Dla nich to jest po prostu Porsche i wydaje im się, że powiedzmy kosztuje 3 razy czy 4 razy mniej niż rzeczywiście. I to potrafi być zaletą. Słuchajcie, 911 Turbo S ma jedną zasadniczą wadę i to jest jedna z większych wad tego samochodu, z którą trudno dyskutować, a mianowicie brzmienie silnika. Fabryczny nie brzmi, fabryczny gada jak odkurzacz, szumi, wyje, huczy, no nie dzieje się wiele. Oczywiście jakiś tam delikatny popcorn się pojawia, ale to nie jest to, czego oczekujecie w aucie tej klasy i z osiągami tego poziomu. Tutaj zrobiliśmy jedną drobną rzecz, a mianowicie mamy magiczny guzik. Jest customowy wydech od rcp exhaust, wydech typu turbo back, czyli wszystko od turbin jest totalnym customem. I teraz mamy otwarte klapy, tryb Sport Plus. Posłuchajcie, jak to brzmi. I to już jest inna bajka w tym momencie. Teraz to auto nie tylko podaje, ale fenomenalnie brzmi. Z wydechów idzie ogień. Nie wiem, czy będzie to widać na nocnych shotach, ale naprawdę marchewy są bardzo soczyste. O, jak słyszycie teraz, każdej redukcji towarzyszy łomot z wydechów. No coś się dzieje, słychać te turbiny. Tak naprawdę w tym momencie dopiero słychać, że to auto żyje. Słychać, że to jest zło, że to nie jest byle jakaś tam 911, tylko to jest naprawdę konkretny sprzęt. Diabeł z piekła rodem i naprawdę, posłuchajcie sami. W tym momencie to się dzieje. Mamy pozamykane wszystkie szyby, a mimo to w aucie jest naprawdę relatywnie głośno.
Ale przyznacie, że przyjemnie i o to chodzi w takich samochodach. Mają być emocje. To nie może być po prostu auto, które jedzie i to nawet szybko. Ono ma dawać po prostu to coś, ma być ta magia. To uczucie, że siedzicie w czymś wyjątkowym, że tu się po prostu zwyczajnie dzieje. To za to ludzie kochają takie samochody. I to jest niestety ta motoryzacja, która powolutku odchodzi. Jeszcze turbiny pół biedy, ale zaraz będziemy mieli wszędzie hybrydy, elektryki, więc słuchajcie, no trzeba się tym cieszyć, trzeba się bawić takimi autami, póki jeszcze w ogóle można. Bo nie wiem, czy za 2-3 lata nie okaże się, że zostaniemy zarzuceni takimi podatkami, że w ogóle strach będzie takie auto z garażu wyprowadzić. Więc cieszmy się tym. To się nigdy nie znudzi, naprawdę, robię to milionowy raz. I dalej gęba mi się śmieje za każdym razem. Jak tego nie kochać? Jest rzecz, z której 911 definitywnie słynie, a mianowicie atomowe starty. Procedura startu w tym samochodzie to jest po prostu coś, co trzeba przeżyć. Tego się nie da opisać. Ja wam oczywiście spróbuję to pokazać, ale wierzcie mi na słowo, to i tak jest nic w porównaniu z tym, co się dzieje w środku. Więc przechodzimy w tryb Sport Plus, wyłączamy kontrolę trakcji, pedał hamulca w podłogę, gaz w podłogę. Gotowi? Ciśniemy. Ja pierdzielę. 130, 160, 180, 200. Słuchajcie, jest nas dwóch niemałych chłopów, a to było, nie wiem, 9,5 sekundy, może 9, może 10, trudno powiedzieć. Jest dzisiaj bardzo gorąco, jest 30 stopni, więc nie są to idealne warunki na takie zabawy dla auta doładowanego turbinami. One są bardzo wrażliwe na ilość tlenu w powietrzu, ale i tak jest naprawdę szybko, gniecie niesamowicie. To auto jest troszkę podkręcone, to nie jest zupełna seria. Seria ma 560 koni. Ten egzemplarz, tak jak wspomniałem, ma kompletny układ wydechowy, który mocno uwolnił możliwość oddychania temu autu pełną piersią. No i dodatkowo jest pewna mała zmiana, jeśli chodzi o soft. Pokutuje takie, nie wiem, mit, przekonanie, stwierdzenie, że 911 Turbo jest autem idiotoodpornym, że każdy za przeproszeniem przygłup wsiądzie, wciśnie gaz w podłogę i zrobi z tym autem wszystko. Oczywiście jest to kompletna bzdura. Jeżeli wsadzicie średnio ogarniętego szofera i każecie mu zrobić procedurę startu i pojechać prosto i się zatrzymać, okej, on zrobi gaz w podłogę, pojedzie wszystko i nie będzie problemu rzeczywiście ze zrobieniem tego czasu poniżej 3 sekund do setki, czy poniżej 9 do, czy tam poniżej 10 sekund do 200, ale to jest dalej bardzo, bardzo szybki wóz. Dzisiaj naprawdę, to o czym wspomniałem, świat oszalał, poprzeczka poszła bardzo wysoko w górę, ale to nie znaczy, że 911 Turbo jest wolne na zakrętach. To auto klei i to bardzo grubo. I ten limit jest naprawdę daleko. I jeżeli ktoś ma dość jaj, odwagi i No umówmy się, umiejętności, żeby do tego limitu sięgnąć, to już naprawdę jest grubo. A jeżeli jeszcze w ogóle trafi się taki fachowiec, który będzie chciał to zrobić w warunkach drogowych, no to naprawdę powodzenia, bo tak jak powiedziałem, te limity są bardzo daleko, a znowu granica jest dość cienka. Ona nie ostrzega tak jak powiedzmy BMW 3 czy C-klasa AMG, to jest zupełnie inaczej. Tutaj jak mamy tego boka, mimo że mamy napęd na 4 koła, to tu się dzieje więcej. Tu trzeba być bardziej skoncentrowanym, trzeba szybciej kręcić kierownicą, trzeba jakby zupełnie inaczej się zachowywać, jeśli chodzi o pedał gazu. No to jest inne auto i naprawdę wierzcie mi na słowo, dojście do tego limitu, jeśli chodzi o jazdę szybką po zakrętach, wymaga troszkę wprawy i wymaga sporo umiejętności, a czasy, które można robić tym autem w torowych warunkach, to są naprawdę poważne wyniki na miarę aut z najwyższej półki w grupie Open. Możecie naprawdę w weekend pojechać na tor, klepać bardzo szybkie fury, o ile oczywiście macie wystarczające umiejętności i odpowiednie opony na tym aucie. A w drugą stronę w tygodniu śmigać do pracy, ogarniać sprawy, robić zakupy, bo jest tutaj całkiem sporo miejsca do wykorzystania. Możecie tym autem pojechać na biznesową kolację, możecie zabrać swoją kobietę do teatru, więc nie będzie wstydu. Naprawdę auto jest wszechstronne, genialnie adaptuje się do rozmaitych warunków i to jest tak naprawdę fenomen tego auta. Ta uniwersalność i to połączenie ognia z wodą. Taki wilk w owczej skórze, tak jak widzieliście na nocnych ujęciach. Killer, który wyjeżdża do miasta, robić totalny rozpierdziel i po prostu demolować przysłowiową konkurencję, bo no, możecie mi wierzyć lub nie, ale nie spotkałem na drodze wiele aut, które powiedzmy ze startu, z przysłowiowych świateł na kreskę jest w stanie z tym samochodem walczyć. I myślę, że w życiu każdego petrolheada, każdego miłośnika i maniaka motoryzacji, ja wiem, że pokutuje takie stwierdzenie, że każdy powinien mieć Alfę. Ja osobiście tego nie czuję, Alfy mi się podobają, ale nie na tyle, żebym kiedyś się odważył do Alfy podejść na zasadzie kupić Alfę. Ale 911 każdy choć raz w życiu powinien mieć, albo chociaż przez chwilę tym autem pojeździć, bo jest to pewien symbol i jest to auto tak charakterystyczne, że warto po prostu zasmakować tego samochodu, tego jak on jeździ. To jest tak naprawdę trochę taki dziwny twór. To auto generalnie nigdy nie powinno powstać. Ten silnik jest tam, gdzie być nie powinien. On jest z tyłu. On powinien być centralnie albo umieszczony z przodu. Jest z tyłu. Ale Porsche oszukało prawa fizyki i na drodze ewolucji tych dziesiątek lat produkcji tego auta i kolejnych generacji spowodowało, że nawet w tym absurdalnym miejscu ten silnik robi robotę, to auto naprawdę świetnie się prowadzi. Oczywiście prowadzi się inaczej niż auta z silnikami centralnymi czy silnikami z przodu, ale na drodze ewolucji doprowadzili je naprawdę do perfekcji i w tym momencie trudno mi sobie wyobrazić auto w takim układzie, które będzie równie przyjemnie oddawało moc, prowadziło się i realizowało te osiągi. Czasem trafiają się takie sytuacje, że mamy bajkera i patrzcie, co się dzieje.
Nie wiem, czy gościu ciśnie, bo nie widziałem. Mówiłem, że to jest killer, to nie jest ustawka, to jest czysty przypadek. Nie wiem, kto to jest, nie wiem, co to był za motocykl. Wiem, że Suzuki GSX-R, ale sorry, z tej odległości nie jestem w stanie wam powiedzieć, czy to była 600, 750 czy litr. Chyba nie litr. No ale i tak, jak widzicie, jest grubo. A teraz zaczynają się zakręty, więc gościa w ogóle nie ma, nie widać. I za to kocham ten wóz. Widzieliście już, jak to auto jeździ, do czego jest zdolne, ile potrafi dać fanu. Tak prezentuje się w pełnej krasie. Jak to mówią, koń jaki jest, każdy widzi, a raczej świnia jaka jest, każdy widzi. Tutaj macie jeszcze numery 46. Numery pochodzą z Positive Ways. W ogóle pozdrawiam całą rodzinkę Positive Ways. Numery nie są przypadkowe. Jak macie jakiś pomysł, dlaczego, dajcie znać w komentarzach. Może ktoś zgadnie, myślę, że jest duże prawdopodobieństwo. To jest 911 Turbo S z 2016 roku. Jak widzicie, ma tutaj pakiet aktywnego aero, to jest opcja dodatkowa. Ten splitter tutaj, który jest z przodu, on jest elastyczny, jest z takiej bardzo sztywnej gumy, on wyjeżdża. W momencie, kiedy wejdziemy w tryb Sport Plus albo po prostu z guzika go otworzymy, ta część tutaj wysuwa się. Podobnie jest z tylnym skrzydłem. Ono jest dwuczęściowe i w momencie, kiedy wchodzimy w ten tryb aktywny, ono się wysuwa. Ponadto tylny spoiler cały czas pracuje. W momencie, kiedy jest potrzeba większego docisku, on po prostu potrafi zmienić swój kąt, więc to jest bardzo fajna rzecz. Macie tutaj ceramiczne hamulce. To jest standard w każdym Turbo S-ie, nie jest to standard w każdym turbo. No, bardzo charakterystyczna rzecz dla Turbo S-a, bardzo łatwo go po tym poznać, czy dla turbo w ogóle wersji, czyli wloty w tylnych błotnikach. To było w sumie tylko w GT2 RS i w GT3 RS. Wszystkie inne 911 tego nie mają. No, z tyłu widzicie potężne kominy. Te wydechy to jest to, o czym mówiłem, to co spowodowało, że ta świnka zaczęła wreszcie gadać. Kochani, nie chciałbym Was dłużej zanudzać, nie chcę Was tutaj zamęczać szczegółami technicznymi. No, o tym aucie w internecie jest już absolutnie powiedziane wszystko, więc to możecie znaleźć. Ja chciałbym Wam ze swojej strony przekazać taką esencję, takie podsumowanie swoich przemyśleń, swoich doświadczeń i zwyczajnie swojej opinii o tym aucie. Auto jest bardzo szybkie. Moim zdaniem potwornie szybkie, szczególnie biorąc pod uwagę, że jest to egzemplarz, który jest nieco podkręcony w stosunku do serii. Na czasy przekłada się to tak, że no ze samego 100-200 urwaliśmy sekundę, więc całkiem, całkiem sporo. Kolejna sprawa. Jest autem naprawdę uniwersalnym. Ta uniwersalność to jest jednocześnie wada i zaleta, to o czym mówiłem, ale Naprawdę auto adaptuje się wyjątkowo dobrze do każdych możliwych warunków. Fenomenalna skrzynia, fenomenalne hamulce. Skrzynia biegów w tym aucie dla mnie to jest punkt odniesienia. Jeździłem wieloma samochodami, zdarzało mi się, że spotykałem auta, które miały skrzynie równie dobre co w Porsche, ale przyznam szczerze, że trudno mi by było wskazać auto, które ma lepszą skrzynię, która zmienia biegi bardziej pewnie, szybko, a jednocześnie jest skrzynią mądrą, bo to też jest bardzo ważne, szczególnie kiedy chcemy skorzystać z trybu automatycznego, żeby skrzynia bez sensu nie trzymała obrotów, a jednocześnie żeby była w stanie wyczuć intencje kierowcy. Naprawdę PDK robi to świetnie, szczególnie biorąc pod uwagę, że mamy trzy tryby, normalny, sportowy i Sport Plus. I to tutaj działa naprawdę bardzo dobrze. 911 Turbo bezapelacyjnie jest królem kreski, czyli królem atomowych startów, królem na ćwierć mili. Jeśli chodzi o stokowe, drogowe auta, naprawdę to urywa łeb. No, nawet możecie pooglądać sobie inne filmy i zobaczyć, że no, dalej to auto jest zdolne klepać elektryki, więc naprawdę, naprawdę szybkie, szybkie samochody, szybko startujące. Przejdźmy do wad. Auto jest dość ciężkie. Naprawdę to czuć, szczególnie w momencie, kiedy wpadniemy na jakąś krętą trasę, wąskie drogi, gdzie będą zakręty nie do końca pozwalające na duże rozpędzanie się. Tam czuć, że auto jest delikatnie podsterowne, ten przód potrafi wyjeżdżać. Porsche dość dobrze maskuje tą nadwagę. Maskuje tą nadwagę w ten sposób, że mamy tylną skrętną oś. To jest rozwiązanie, które w nowej generacji, w 992 już można kupić jako opcję nawet w podstawowej Carrerze. Tutaj w tej generacji 991 tego jeszcze nie było. To było zarezerwowane tylko dla najgrubszych modeli. No i tutaj mamy to rozwiązanie. Naprawdę to powoduje, że to auto prowadzi się jak gokart. Zmiana pasa czy jakieś szybkie zmiany kierunków naprawdę tutaj są błyskawiczne, niemal intuicyjne. Do tego stopnia, że czasami robi się to nawet męczące, bo gdy jedziemy w jakiejś długiej, szybkiej trasie, w tym aucie cały czas trzeba mieć jednak zachowaną koncentrację. To nie jest Panamera, w której możemy sobie jedną ręką prowadzić i przysłowiowe, nie wiem, prowadzić rozmowy przez telefon, czy słuchać muzyki i totalnie się wyluzować. Tutaj cały czas coś się dzieje i generalnie ja wiem, że ludzie wrzucają filmy do internetu, jak jeżdżą 300 na godzinę i robią sobie jeszcze sweet focie na Insta. No moim zdaniem to głupota, bo to auto naprawdę potrafi skarcić i wystarczy jakaś mulda na drodze albo coś, czego nie jesteśmy w stanie przewidzieć i można się bardzo grubo zdziwić. Wadą tego auta w standardzie jest kiepskie brzmienie, tutaj na szczęście udało się to naprawić. Kolejną wadą, aczkolwiek jest to subiektywne, dla mnie w tym aucie jest trochę za mało cukru w cukrze. No, ono jest fajne, ale nie jest spektakularne. Ono jest ładne, ale nie wyrywa z butów. No, tak jak wspominałem, stańcie przy naprawdę grubym wozie i czar pryska, więc to jest wada, bywa zaletą, ale troszkę brakuje mi w nim emocji. Wspominałem o tym, że to auto powstało na drodze ewolucji. Ono jest tak doskonałe, tak dopracowane w najdrobniejszych detalach, że robi się momentami nudne. Po prostu robi wszystko świetnie, robi wszystko dobrze Ale brakuje czasami w tym wszystkim odrobiny szaleństwa, odrobiny emocji, które ja na przykład bardzo sobie cenię w motoryzacji. I owszem, jest szybkość, to generuje emocje, ale czasami brakuje po prostu czegoś takiego, co jest trudne do nazwania, co czasami zwyczajnie jest irytujące, ale buduje klimat w aucie. Tutaj wszystko jest takie jak trzeba, jak w golfie, jest po prostu tam, gdzie być powinno. Każdy, kto wsiądzie do tego auta, błyskawicznie się w nim odnajdzie, nie będzie szukał żadnych guzików, przełączników, bo tu wszystko jest tam, gdzie być powinno. Ostatnia wada, żebym nie wyszedł na czepliwego. Słuchajcie, no auto wygląda dobrze, ale niestety zbyt mało moim zdaniem różni się od pozostałych 911. No te wloty, ten dodatkowy spoiler to jest troszkę za mało. Nawet GT3 czy GT2, no to są auta, które naprawdę stojąc obok powodują, że mało kto spogląda w stronę Turbo S-a. No i tak jak mówię, no przy aucie tej klasy i kosztującym tyle, ile kosztuje Turbo, człowiek chciałby więcej. Myślę, że powinny się nieco bardziej różnić, mieć trochę więcej w sobie agresywności i zadziorności niż mają. No ale cóż, no jest jak jest. Albo się to lubi, albo się to kocha, albo po prostu trzeba szukać innego auta. Kochani, tak oto dojechaliśmy do końca tego filmu. W takim typowo podlaskim klimacie, w takiej malowniczej scenerii. Trochę epicko, trochę podniośle, ale taki trochę był ten film, czyli no, chcieliśmy pokazać, że potrafimy zrobić jakość. Dajcie znać, jak Wam podobał się content tego rodzaju, czy chcecie więcej takich materiałów, czy chcecie więcej spontanu. To by było na tyle na dzisiaj. Subskrybujcie kanał, dajcie lajka i do następnego. Piona!